Po odejściu Ancelottiego nowy Real Madryt na papierze prezentuje się niesamowicie. Miejsce Włocha zajął Xabi Alonso, najbardziej hypowany trener na świecie. Do klubu dołączył już Trent Alexander-Arnold, czyli prawy obrońca, który równie dobrze może grać w środku pola i jest jednym z najbardziej wszechstronnych piłkarzy świata. Równocześnie królewscy nadal posiadają wspaniałą ofensywę z Kylianem Mbappe, który jest już po roku aklimatyzacji, Viniciusem, Rodrygo, Ardą Gülerem i Endrickiem. Jakby tego było mało, w ekipie królewskich nadal są Bellingham, Valverde czy Tchouaméni i obecny Real Madryt na papierze przypomina ekipę idealną. Mimo tego, jak wszyscy wiemy, to nie wystarczy i prawdziwa weryfikacja przyjdzie dopiero na boisku. Nie sposób jednak przejść obojętnie wobec zmian, jakie zachodzą w tym momencie na Bernabeu, wobec czego dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, czy niepokonany Real Madryt właśnie wraca do gry. Żeby jednak zrozumieć, dlaczego w ogóle mówimy o powrocie, musimy przypomnieć sobie, jak wyglądał poprzedni sezon Realu, choć pewnie dla kibiców tego klubu nie będzie to zbyt przyjemne. Królewscy wchodzili w tamtą kampanię jako bezdyskusyjnie najlepszy zespół na świecie, który właśnie wygrał Ligę Mistrzów i Mistrzostwo Hiszpanii. Oprócz tego do drużyny w końcu dołączył Kylian Mbappe, który miał być finalnym elementem, który skompletuje układankę i zapewni dominację, o jakiej świat futbolu jeszcze nie słyszał. Takie przynajmniej były nadzieje kibiców, ale rzeczywistość przyniosła potworne rozczarowanie. Real w trakcie sezonu 2024-2025 nie dość, że nie wygrał żadnego poważnego trofeum, to został całkowicie zdominowany przez Barcelonę. Duma Katalonii, która była w bardzo niepewnej pozycji, wyrosła na najlepszą drużynę w Hiszpanii i rozbiła Real w każdym z klasyków. 4 porażki w 4 El Clasico były dla Madrytu kompromitacją. W ostatnich 4 meczach z Barceloną Real tracił 16 bramek, a strzelił tylko 7. Zespół, chociaż pełen indywidualnego blasku poszczególnych piłkarzy, w większości nie wyglądał jak drużyna. Największe gwiazdy nie pokazały tego, czego od nich oczekiwano. Kylian Mbappe odpalił się dopiero pod koniec sezonu i choć teoretycznie miał naprawdę dobry rok, to jeśli coś, to raczej z perspektywy indywidualnej, bo patrząc pod kątem drużyny niekoniecznie. Vinicius i Bellingham w porównaniu z poprzednim rokiem nie zaliczyli zbyt dobrego sezonu, a niezwykle bogata ofensywa, która miała być atutem, nie tylko nie rozwinęła w pełni skrzydeł, ale nawet nie zbudowała solidnych fundamentów współpracy. Bardzo często w tamtej kampanii Real wyglądał na zespół bez mapy. Głównym problemem zdawała się niemoc taktyczna Carlo Ancelottiego. W bezpośrednich pojedynkach z Flickiem widzieliśmy potężny kontrast. Relatywnie młodego trenera, który miał niezwykle dużo świetnych planów i był pełen energii, oraz Ancelottiego, który sprawiał wrażenie, że jego czas w Europie dobiega końca. Oczywiście deprecjonowanie całkowitych dokonań jednego z najlepszych trenerów w historii byłoby głupie, ale patrząc tylko na ten ostatni sezon, Ancelotti znacząco nie sprostał oczekiwaniom. W tej oto negatywnej atmosferze doszło do roszady na stanowisku trenera.
Carlo Ancelotti objął rolę selekcjonera reprezentacji Brazylii, podczas gdy Real Madryt został przejęty przez Xabiego Alonso. Na to, aby ocenić, jak radzi sobie nowy trener, musimy poczekać jeszcze kilka miesięcy, natomiast już teraz możemy zastanowić się, czego możemy się spodziewać. Do tego, jaki konkretnie system wprowadzi hiszpański szkoleniowiec, jeszcze przejdziemy i w tym momencie warto po prostu przyjrzeć się oczekiwaniom i ogólnym nastrojom, jakie panują na Bernabeu. Przede wszystkim należy zacząć od tego, że Alonso legendą Realu został już jako piłkarz. Jest to bowiem osoba, która świetnie zna klub oraz hiszpańską piłkę, jako że wcześniej pracował też w Realu Sociedad, a poza tym posiada przynajmniej te wstępne doświadczenie na najwyższym poziomie i mowa tu o ostatniej kampanii Ligi Mistrzów. Tam z Bayerem Leverkusen zaliczył niezły start, wygrywając pierwsze 5 spotkań w fazie grupowej, remisując 2 razy i przegrywając raz. Chociaż w 1/8 finału odpadł z Bayernem, to kibice raczej nie mieli mu tego za złe w obliczu tego, jak doskonale radził sobie w niemieckiej lidze. Alonso jest obecnie nazwiskiem, które już chyba teraz należy do grona topowych trenerów i wielu jest przekonanych, prawdopodobnie słusznie, że jego sufit leży dużo wyżej. Zadaniem nowego trenera w Realu będzie przede wszystkim stworzenie drużyny i nie chodzi tu tylko stricte o szatnię, ale o to, co ostatnio widzieliśmy, a właściwie czego nie widzieliśmy na boisku. W kontekście Realu z poprzedniego sezonu byłoby to jednak ciężkie, ponieważ już wtedy mogliśmy dostrzec brak piłkarzy na niektórych pozycjach. Kiedy Real w 2024 rozpoczynał sezon, wielu zastanawiało się, czy tak wąska kadra, pomimo tego jak bardzo jest dobra, będzie w stanie rywalizować na takim poziomie jak wcześniej. Jak się jednak okazało, kontuzje bardzo przeszkodziły drużynie z Madrytu w osiągnięciu czegoś więcej. W pewnym momencie niedysponowani byli prawie wszyscy środkowi obrońcy. Już na początku kampanii kontuzji nabawił się również prawy obrońca, a sporą część sezonu pauzował bramkarz Thibaut Courtois. Żeby rozwiązać ten problem, Real teraz ruszył na zakupy i ma w planach poszerzenie kadry. Już teraz z klubem pożegnali się Luka Modric i Lucas Vazquez. To piłkarze niezwykle zasłużeni, ale na tyle wiekowi, że nie byli już w stanie regularnie prezentować wysokiego poziomu. Szczególnie te braki były widoczne u Vazqueza, bo o ile Modric, kiedy wychodził na boisko, imponował inteligencją, to Hiszpan popełniał liczne błędy w defensywie. Mówiąc natomiast o nabytkach królewskich, nie sposób nie wspomnieć o absolutnie przełomowym transferze, czyli nabyciu Trenta Alexandra Arnolda. Kwota tego transferu to jedynie 10 milionów, czyli totalnie śmieszne pieniądze za takiego dobrego zawodnika. Trent może bowiem grać nie tylko na prawej obronie i będzie on naturalnym następcą Daniego Carvajala, ale również w środku pola, co wielokrotnie udowadniał w Liverpoolu czy reprezentacji Anglii. Jego rola w Realu wciąż pozostaje znakiem zapytania i pewnie zanim wyklaruje się to, jak będzie grał Trent, minie wiele czasu, lecz już teraz można usłyszeć, że to właśnie Anglik rozwiąże problem braku Toniego Kroosa. Kiedy Niemiec odchodził z Realu, nie wszyscy spodziewali się, jak ogromny impact będzie to miało na drużynę, ale poprzedni rok pokazał, że rzeczywiście Kroos był niezwykle ważny. Trent może zastąpić Niemca głównie dzięki temu, że ma niezwykle wysoki iloraz tej boiskowej inteligencji, potrafi zagrywać świetne podania i ma genialną orientację na boisku.
Sprowadzenie go na Bernabeu było czymś, o czym kibice Realu marzyli od wielu lat, a czego fani Liverpoolu starali się za wszelką cenę uniknąć. Dzisiaj 26-letni Anglik może nie tylko stać się jednym z najlepszych piłkarzy na swojej pozycji, bo to miano już się mu teraz prawdopodobnie należy, ale może nawet walczyć o status jednego z najlepszych zawodników świata i jak sam już podkreślał, nie wyklucza, że kiedyś zdobędzie złotą piłkę. To jednak na razie dość abstrakcyjny scenariusz, co nie zmienia jednak faktu, że rola Trenta w nowym zespole będzie bardzo ważna. Mimo tego Anglik nie jest jedynym nabytkiem Realu. Kolejny zawodnik, który może odegrać niezwykle ważną rolę, to Dean Huijsen. Gdybym powiedział to nazwisko jeszcze rok temu, prawdopodobnie niewiele fanów piłki miałoby w ogóle pojęcie, o kogo chodzi, ale w tym momencie mówimy tu o jednym z najbardziej utalentowanych środkowych obrońców na świecie. Hiszpan urodzony w Amsterdamie ma 20 lat i mierzy prawie 2 metry. To środkowy obrońca wyceniany obecnie na 60 milionów euro, który ostatni rok spędził w Bournemouth i był jednym z najlepszych piłkarzy tego zespołu. W marcu 2025 roku zadebiutował nawet w reprezentacji Hiszpanii i rozegrał w niej już 3 spotkania. Wypada jeszcze wspomnieć, że piłkarskie szlify zdobywał w Juventusie i jako 16-latek trafił do tamtejszej akademii. Huijsen może bez wątpienia stać się podstawowym obrońcą Realu, biorąc pod uwagę problemy z kontuzjami Militao czy Alaby. W tym momencie obrona Realu wzmocniona o dwa tak wielkie nazwiska zdaje się być o niebo lepsza niż w poprzedniej kampanii. Oprócz tego do Madrytu przychodzi też Franco Mastantuono, czyli środkowy pomocnik ofensywny z River Plate, którym zachwycają się w Argentynie. Ten piłkarz jest z kolei częścią nowej polityki Realu Madryt, która dotyczy ekspansji na rynek południowoamerykański. W taki sposób do klubu trafili Vinicius Junior, Rodrygo czy Endrick, a teraz to właśnie 18-latek ma być nowym elementem tej strategii. Na ten moment jego rola w drużynie pewnie będzie marginalna, ale to zawsze istotne poszerzenie kadry, czyli coś, czego królewskim istotnie brakowało. Te transfery mogą w dużym stopniu pomóc Realowi, aby wrócić na absolutny szczyt i po raz kolejny zgarnąć najważniejsze trofea. W tym momencie warto jednak przeanalizować, w jaki sposób królewscy mogą to zrobić i jaki konkretnie system wprowadzi do drużyny Xabi Alonso. Alonso oczywiście nie jest przywiązany do żadnej formacji, co dobitnie pokazał w Bayerze Leverkusen. Czasami gra trójką obrońców, czasami czwórką, a czasami wprowadza systemy hybrydowe. W większości meczów jego piłkarze potrafią zmienić formację kilka razy i zamiast być ściśle przywiązanymi do jednej pozycji, mają możliwość eksponować swoje największe atuty. Jeżeli popatrzymy na to, co Alonso zbudował w Bayerze Leverkusen, to jest to absolutnie niezwykłe. To trener, który wygrał Mistrzostwo Niemiec, zdobył Puchar Niemiec i Superpuchar Niemiec. Mimo że Leverkusen zawsze było dużym klubem, grało nawet w finale Ligi Mistrzów i spędziło wiele lat w Bundeslidze, to ten dorobek stanowi aż 60% wszystkich trofeów, jakie zdobyli na Bayernie. Pozostaje jednak jedna wątpliwość, którą niektórzy kibice mają w kontekście jego przygody w Realu. Otóż pytanie brzmi, jak Alonso będzie pracował z gwiazdami, z którymi w Bayerze praktycznie nie miał do czynienia. Real to zupełnie inne środowisko, inni piłkarze, inne ego i inne oczekiwania. Tutaj jednak wydaje mi się, że też nie ma się czego obawiać, a to głównie dlatego, jaką Alonso zrobił karierę jako piłkarz.
Już wtedy zasłynął jako lider, a jego liczne osiągnięcia sprawiają, że piłkarze będą pewnie czuli do niego większy respekt, niż gdyby po prostu był świetnym trenerem, ale z niezbyt imponującą karierą jako zawodnik. Bayer za kadencji Hiszpana grał też bardzo ofensywny football, który był niezwykle ciekawy do oglądania, a zawodnicy prezentowali niesamowitą płynność oraz wymienianie się pozycjami. To nie tylko świetna informacja dla kibiców Realu, ale także prawdopodobnie dla piłkarzy, bo o ile Alonso jest wymagającym trenerem, to szczególnie dla ofensywnych zawodników Los Blancos taki styl gry może być spełnieniem ich oczekiwań. W tym wypadku wydaje się jednak, że to nie trener będzie musiał dostosować się do klubu w takim stopniu jak drużyna do trenera. Alonso przychodzi jako prawdziwy mistrz i prawdopodobnie nawet jeśli się nie sprawdzi, to i tak będzie jednym z najgorętszych nazwisk na rynku. To, co zrobił z Leverkusen, jest po prostu tak niesamowite, że nieważne co się wydarzy w Realu, on i tak będzie miał niezwykłą renomę. Z tego więc powodu, choć może mu towarzyszyć wielka presja, to właśnie po pierwsze jest on na nią przygotowany z uwagi na to, że choćby jako piłkarz grał w finałach Ligi Mistrzów i wygrywał najważniejsze trofea, a po drugie doskonale wie, że osiągnął już tyle, że nawet spektakularna porażka nie zaszkodzi jego karierze aż tak bardzo, jak byłoby to u innych trenerów. W kontekście sytuacji, w jakiej obecnie znajduje się Real, liczy się jednak jeszcze jedna kwestia. Chodzi tutaj o rywalizację z Barceloną. Tą Barceloną, która w poprzedniej kampanii była górą nad królewskimi za każdym razem. Pierwszy klasyk Realu Alonso oraz Barcelony Flicka będzie naprawdę spektakularnym starciem, a przynajmniej tak to się zapowiada. Real od dawna nie był w tak opłakanej sytuacji, jeśli chodzi o bycie zdolnym do pokonania Barcelony. W każdym z ostatnich czterech meczów to Katalończycy dominowali i rozdawali karty, a Real ewentualnie miał lepsze momenty i tylko tyle. Alonso przychodzi, aby to zmienić, a kibice mają wobec niego olbrzymie oczekiwania. Barca w tej kampanii nie dokonała jak dotąd żadnych wielkich transferów, ale ściągnęła już solidnego bramkarza i wydaje się również, że lada moment sprowadzi Nico Williamsa. W takiej sytuacji pozostaje jeszcze trochę wątpliwości w kontekście Lewandowskiego, ale o jego pobycie w Katalonii oraz najbliższej przyszłości ujrzycie jeszcze odcinek na tym kanale, więc w ten temat nie będę się już dziś zagłębiał. Rywalizacja Barsy z Realem na tą kampanię zapowiada się po prostu niesamowicie. Być może znów będziemy świadkami dominacji tych dwóch ekip w europejskiej piłce i byłby to piękny powrót do lat 2015-2018. Jako fani Barcelony niektórzy mogą źle życzyć Realowi albo odwrotnie, ale prawda jest taka, że football zyskuje głównie na tym, kiedy obie te drużyny są w najlepszej możliwej dyspozycji. Z tego powodu osobiście liczę na to, że przejście Alonso do Realu sprawi, że zespół ten znów będzie rywalizował z Barceloną na najwyższym poziomie i pokaże się w Lidze Mistrzów tak jak w ostatnich latach, a nie tak jak w ostatnim sezonie. Dajcie znać, co wy myślicie w kontekście Alonso albo transferu Trenta i kto wygra La Ligę w kolejnym sezonie. Jeżeli chcecie zobaczyć odcinek o najważniejszych transferach tego miesiąca albo innej drużynie, która może potencjalnie stać się jedną z najlepszych na świecie, to również dajcie znać w komentarzu. Tymczasem dziękuję za obejrzenie tego filmu, trzymajcie się i do usłyszenia już niebawem w Piłce na Okrągło.